Dzień dobry, witajcie moi drodzy. Witam się z wami bez rzęs, <laughs> dlatego wyglądam dziwnie. I witam się z wami z samochodu i nie wiem, czy wam to pokazywałam. Więc nie jestem pewna, czy dla was to wygląda znajomo. Niestety dla nas to wygląda znajomo, bo tak się składa, że już tą drogą jechaliśmy i teraz się cofamy. Andrzeju, chcesz powiedzieć widzom, co się stało, czy nie chcesz się denerwować?
No ogólnie rzecz biorąc, mieliśmy teraz jechać, zwiedzać północną brzeg kanionu Colorado i w naszym świetnym e-booku, który sobie kupiliśmy, żeby zaplanować trasę i ogólnie z niego korzystamy, było napisane, że kanion można zwiedzać cały rok. No i w sumie można zwiedzać cały rok, ale wjazd do północnej części jest zamknięty na zimę. A zima kończy się u nich 15 maja. Więc żeby zobaczyć kanion Colorado z bliska, musimy iść na nitkę południową. No więc mamy 4 godziny drogi.
Nadrabiamy sporo trasy, słuchajcie, bo wyglądało to tak. Porobię zrzuty, potem wam je tu Andrzej powkleja, że z Page mieliśmy jechać pod wejście północne i to miało być jakieś 2,5 godziny i potem spod tego wejścia północnego mieliśmy jechać w kierunku Springdale, zdaje się, bo generalnie naszym kolejnym przystankiem po kanionie był Park Narodowy Zion. No z tym, że gdybyśmy mieli to zrobić w tej samej kolejności, to by było tak, że teraz byśmy jechali 4 godziny do wejścia jednak południowego, tak, bo północne jest zamknięte i musielibyśmy się 6 godzin wracać do Springdale, co nie miało absolutnie sensu, więc uskuteczniliśmy lekki szachermacher. Więc jedziemy teraz pod wejście południowe, bo jest otwarte, tam można zwiedzać. Spod tego wejścia południowego pojedziemy sobie do Kingsmana. Byliśmy już tam. Droga 66, ten taki ładny znaczek. I tam będziemy nocować, bo ogólnie moglibyśmy dzisiaj dojechać do Las Vegas. Ale noclegi w Las Vegas na weekend są 10 razy droższe niż normalnie. Noc w byle jakim, naprawdę w byle jakim hotelu kosztuje 1500 złotych. Gdybyśmy chcieli wziąć cokolwiek sensowne, no półtora, 1300 chyba było najtańsze. Ale to uwierzcie mi, to są takie miejsca, w których nie chcielibyście spać. I jeżeli już coś jest przyzwoitego, to kosztuje 2000 za noc, co jest kosmiczną kwotą. Nie chcemy aż tyle wydawać na nocleg. Dlatego właśnie zatrzymamy się na noc w miejscowości Kingsman, coś takiego. I Kolejnego dnia wyruszymy do Las Vegas, bo z tej miejscowości do Las Vegas będą 2 godziny drogi. Cały dzień, cały Boży dzień spędzamy w Vegas. Kasyna, kuleczka, wszystko to, co uda nam się zobaczyć w ciągu jednego dnia, postaramy się zaliczyć, żeby następnie wyjechać z Vegas, pojechać w stronę właśnie Springdale, czyli w stronę parku Zion, no bo tam są po prostu dużo tańsze noclegi. Dzięki temu zaoszczędzimy trochę pieniędzy. Niestety przez tą wtopę z tym parkiem stracimy, no jakby dodamy sobie po prostu niepotrzebnie dużo drogi. No ale cóż, tak niestety bywa. No a potem już z parku Zion będziemy się znowu wracać w stronę Las Vegas, bo musimy przyjechać w stronę Las Vegas, jeżeli chcemy dotrzeć do Doliny Śmierci. Tak się to nazywa ładniej po polsku. Tak. No. Skomplikowane. Tak bywa. Bądźcie mądrzejsi od nas, słuchajcie. Jeżeli byście planowali taką podróż, to posprawdzajcie wszystkie te szczegóły. My zaufaliśmy e-bookowi, który kupiliśmy i był to błąd. <laughs> Ten e-book ewidentnie wprowadził nas w błąd, bo no tak jak Andrzej powiedział, zgadza się, park jest otwarty cały rok, ale cały rok otwarta jest tylko jedna jego strona. Niestety. No. Tak na upartego można powiedzieć, że Kanion Colorado już widzieliśmy, bo jego początki to są jakby są właśnie w Page przy jeziorze Powell? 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 Ciągle przekręcam tę nazwę, musicie mi to wybaczyć. No. Także tak naprawdę po drodze jadąc już coś niecoś widzieliśmy, no ale to nie były te kultowe miejsca, które chciałabym zobaczyć, skoro już tu przylecieliśmy. Także wracamy się. No. Sporo pracy nam to dodaje. Słuchajcie, ogólnie jakby <laughs> przez tą wtopę mam takie, że uważam, że dużo lepiej byśmy zaplanowali tą trasę z czatem GPT <laughs> niż sugerując się tak bardzo tym e-bookiem. W sensie główne punkty, takie wskazówki są spoko, no ale tutaj trzeba sprawdzać często, gęsto szczegóły, no bo tak jak było z tą z tymi monumentami. Trzeba na bieżąco sprawdzać, jakie są godziny otwarcia itp. Itd., bo to są niestety rzeczy, informacje na stronach tych parków mogą trochę wprowadzać w błąd, więc trzeba być czujnym. No. Także tak, zmykam, będziemy mieli za chwilę krótki przystanek na tankowanie, a potem już ruszamy pod sam kanion, także widzimy się na miejscu. Dotarliśmy. Parkowanie to dramat.
No nie jest tak jak w Joshua Tree, że jest pusto, sobie jedziecie i można zaparkować pod samą atrakcją, tylko są duże parkingi i są autobusy.
Autobusy, które jeżdżą i was rozwożą między punktami, są
Byliśmy o 12, więc już były parkingi trochę zapchane, ale jakby cały czas wpuszczają kierowców.
trochę nawet bardzo.
Także spoko.
Nie wiem, czy widzicie, tam siedzi typ centralnie na skraju. Moim zdaniem to jest takie proszenie się o to, żeby się zjebać w tą dziurę. A ona jest bardzo duża, uwierzcie mi. Nie wiem, co ludzie mają w głowach. Jakby fajne zdjęcia fajnymi zdjęciami, wszystko super, ale pozwolicie, że nie będziemy tak dla was dziczeć. <laughs> Mam nadzieję, że te widoki, które widzicie z tej perspektywy, wystarczą. <laughs>
No i dotarliśmy na pierwszy punkt widokowy. No robi wrażenie. Nie ma co, ładnie jest.
Do ziemi daleko.
2.5 hours from I guess it's a little further, but we didn't know whether we wanted to stop, and we did.
Niespodziewanie, słuchajcie, przyszedł, myślę, pierwszy moment, kiedy nie do końca nam się coś podoba, ale jakby nie, że sam Grand Canyon w sobie, tylko to, jak to tutaj wygląda. Ludzi jest bardzo dużo. Parkingów jest trochę za mało.
Trochę za mało.
<laughs> Więc jakby logistycznie następuje tutaj lekki problem, moi drodzy. Lekki. W miejscach, gdzie nie można parkować, ludzie parkują. I nie dziwię im się, bo naprawdę nie ma gdzie stanąć. Więc skoro pojemność tego parku jest ograniczona i wjeżdża się przez bramki, no to nie wiem, to może powinni w pewnym momencie mówić, że hej, nie wpuścimy was. Ale kumam, że ludzie, którzy by, wiecie, jechali kawał drogi do tego parku, potem byliby nieźle wkurzeni, że nie mogą go zobaczyć. Strasznie takie to jest. Oczywiście te najfajniejsze punkty, nie ma przy nich parkingów. Pewnie, żeby nie było za tłoczno albo nie wiem co. Generalnie jeżdżą tutaj te shuttle busy, autobusy są oczywiście za friko, ale nie mają rozkładu jazdy, więc jak przyjedzie, to będzie. Pan kierowca, przed chwilą nawet się zastanawialiśmy, czy nie przejechać się tym autobusem w taki bardzo znany i bardzo urokliwy punkt, ale odpuściliśmy, bo kierowca był taki trochę nieuprzejmy, ludzie się pchają. Generalnie organizacja tutaj jest taka mech. Widać, że to jest bardzo popularne miejsce i ta popularność, myślę, że to miejsce trochę przytłacza, odbiera mu też uroku, więc stwierdziliśmy, że nie będziemy jeździć po tych takich najbardziej znanych miejscach, gdzie trzeba docierać autobusem, tylko zostajemy przy podróżowaniu samochodem, jak widzicie.
Plan jest taki, że odwiedzimy sobie po prostu kilka takich punktów, przy których są parkingi. Jedziemy w tą stronę i już widzimy, że jest tutaj raczej pusto. Wszyscy się kumulują tam w tej głównej, czy tam najbardziej atrakcyjnej części parku. Ale tak naprawdę zewsząd widoki są ładne, a w ogóle Andrzej stwierdził, że co?
Że co?
Że wczoraj były lepsze, nie?
A, tak, no wydaje mi się, że tak jak byliśmy w tym Page i weszliśmy na ten Horseshoe Bend i potem na tą przy tej zaporze, to widok na Grand Canyon był lepszy. Bliżej byliśmy. No jakby skala była trochę inna, bo tamten kanion jest niższy, tak? Więc nie widać, jak wielka ta ściana jest. Ale ogólnie mi się bardziej podobało.
No. Także tak, pozwiedzamy chwilkę, a ogólnie o godzinie 14 mamy lot helikopterem.
16.
16. A co powiedziałam? O 14?
14.
Nie, o 16, o 4. O 16 mamy lot helikopterem, także będziemy mieli okazję i tak się przelecieć nad kanionem jako takim. Więc wydaje mi się, że już nie ma co się spinać i ciskać się z tymi ludźmi, kłócić się o te miejsca w autobusie, po co to, na co. No, także tak. Jedziemy, dokąd jedziemy? Poczekajcie, bo ja tu jestem nawigatorem mapy.
Moran Point.
Do Moran Pointu jedziemy. I jak już tam dojedziemy, to potem się zawrócimy i wszystkie te punkty, które są z powrotem w stronę wyjazdu, będziemy zaliczać. I tak też uda nam się dojechać z powrotem na lotnisko, skąd właśnie startują helikoptery. Dotarliśmy do Moran Point. Ludzi nie za dużo. Na parkingu jeszcze wolne miejsca, a nie jest to, słuchajcie, ogromny parking. Widoki zacne. <laughs> Jak wszędzie, myślę. Zastanawiam się, na ile to ma sens, żeby tak gonić za tymi popularnymi punktami, bo tak naprawdę skala tego wszędzie będzie robiła na was wrażenie. Tak sądzę. A i ogólnie, <laughs> słuchajcie, jest tu zimno. <laughs> Jesteśmy w kwietniu, jest zimno. W teorii wczoraj w Page było tyle samo stopni i tam był skwar jak siemasz, a tutaj wieje taki wiatr, że ja się przebrałam w sweterek. <laughs> No, także tak. Jeszcze pokażę wam może z tej drugiej strony te skałki.
So you go exit out this way, away from park, you drive up to the northern boundary on Highway 89.
I don't think we do.
Nawet nie widać, jak daleko do ziemi, ale na pewno daleko bardzo.
I love you so much.
Zatrzymaliśmy się po drodze, Andrzej poprawia walizki, bo zrobiłam tam bałagan. Jak się przebierałam, w sensie. <laughs> Zatrzymaliśmy się w takim miejscu. To nie jest taki, wiecie, stricte punkt, ale pobocze jest tu szersze, ewidentnie można tu stanąć. Tak by się wydawało, że jestem blisko brzegu, ale jestem bardzo blisko drogi, siedzę sobie na kamyczku i podziwiam. Robi to wrażenie. Ogromne są te formacje. Nie wiem, skalne, piaskowe czy coś takiego, ale muszę się chyba zgodzić z Andrzejem. Im dłużej tu jeździmy, tym bardziej mam takie poczucie, że jednak te rzeczy widziane wczoraj prezentowały się trochę lepiej. Jak na filmach widzicie ujęcia jakieś takie nad Grand Canyonem, to mam wrażenie, że oni wszystko to kręcą jakoś bliżej. I wtedy to wygląda lepiej, no nie? Niż tak z daleka.
No. A czy też jeszcze masz kwestię obiektywów, perspektywy, skali i tak dalej, nie? No ale no ogólnie rzecz biorąc tak, no.
Mhm.
No raczej obstawiam, że takie ekipy filmowe dostają się w miejscach, gdzie my nie możemy, nie?
No pewnie tak. W sumie też jeżeli jesteśmy jakby w części południowej kanionu, bo ta jest czynna, ale ogólnie bardziej polecana jest ta północna, że niby tam są lepsze widoki.
I zobaczymy ją z helikoptera!
Tak, i zobaczymy ją z helikoptera. Andrzej się ożywił troszeczkę.
Proszę
Andrzeju, a zdasz update, jak tam twoja alergia?
Ogólnie rzecz biorąc, mam wrażenie, że dzisiaj, wczoraj już było takie, te bąble się robiły takie bardziej, takie mniejsze, nie wiem. Dzisiaj jest lepiej, dzisiaj już pierwszy dzień czuję, że mnie mniej swędzi, ale ogólnie wczoraj i przedwczoraj to się drapałem. No.
<laughs> Mała rzecz cieszy, co? Nie wolno się drapać.
No. Ale jest fajnie. Ale ogólnie rzecz biorąc, bym powiedział, ten park, wiadomo, no pewnie jest takie do odhaczenia ten park Grand Canyon, ale Joshua Tree mi się znacznie bardziej podobał, te Horseshoe Bend mi się znacznie bardziej podobało. W sensie, no ładnie, no jest wysoko, jest skala i tak dalej, ale tak o, tak w sensie, no ładnie i nie robi na mnie aż takiego wielkiego wrażenia.
Powiedziałabym, że tuż po Los Angeles jest to druga rzecz, która jest taka troszkę przereklamowana.
No.
Troszku. Bo dalej uważam, że to trzeba zobaczyć, ale to nie jest takie wow jak inne rzeczy, które widzieliśmy na trasie.
No.
Zobaczcie, zatrzymaliśmy się na chwilę, bo przy trasie leżą sobie zwierzątka. Tam jest jeszcze jeden zwierzątek gdzieś. O, tam się ukrywa. Ekstra. Widzieliśmy też dwa wcześniej. Normalnie przy samej drodze chodziły, także trzeba uważać. Jedziemy, nie będziemy im przeszkadzać, ale chillują sobie. Fajnie mają. A my jedziemy na lotnisko zapytać, czy możemy ruszyć na wycieczkę wcześniej.
Nie zdążyłam wam tego nagrać, słuchajcie, ale tutaj te elki.
Skręć w prawo.
Elk to jest, co ja mówiłam?
Osioł kanadyjski, nie.
<laughs> Nie osioł. Jeleń kanadyjski.
Jeleń kanadyjski.
Te elki, słuchajcie, chodzą tutaj cały czas, normalnie między budynkami, po ulicach i tak dalej. Trzeba bardzo uważać, to jest normalnie centralnie jak osiołkowo.
No.
No, ale bardzo fajnie zobaczyć takie zwierzątka, tak wiecie, z bliska, z bliska. Bardzo tu głośno, ale zobaczcie, tutaj zaczyna się cała magia. Nie udało nam się przesunąć naszej wycieczki na wcześniejszą godzinę. Wszystkie miejsca są wyprzedane. Dobrze w zasadzie, że kupiliśmy wejściówki wcześniej, bo teraz był tam tłum ludzi. Pewnie bym się stresowała, że nie uda nam się kupić takiej wycieczki. Muszę odłożyć czapkę i torebkę. Mogę zabrać tylko telefon i kamerę. Polatane, słuchajcie, o wrażeniach opowiemy wam z samochodu, jak dołączy do mnie Andrzej, bo teraz poszedł po talerze, a już wam pokazuję, <laughs> co będziemy jedli. Pizzunia gigantyczna jest. Wygląda całkiem ładnie. Nie wygląda aż tak fajnie jak ta, którą jedliśmy w Toppersie, ale też wygląda spoko. Mam nadzieję, że będzie smaczna. Pizka zjedzona, nie będę was oszukiwać, nie była zła, ale generalnie taka średniawka. Najlepsza pizza, jaką jedliśmy, to była ta w Toppers Pizza i w sumie to była dopiero druga pizza, więc nie mamy za bardzo porównania. No a ogólnie najlepsze jedzonko ever, no to było to włoskie w Sedonie, ale nie o jedzonku chciałam z wami porozmawiać. Andrzeju, jak wrażenia? Po Grand Canyonie i po locie?
Grand Canyon mocno przereklamowany, robi wrażenie, ale to tak samo robi wrażenie z drogi. Nawet niekoniecznie bym powiedział, że trzeba wjechać do tego parku, bo są spoty, gdzie można sobie podobne zdjęcia złapać. I ogólnie to takie tam centrum to bym powiedział, że przereklamowane. No ale jak helikopter, no to sztos. Wiadomo, sam helikopter jest sztosem, nawet jakby nie był nad Grand Canyonem, ale no warto. W sobie nie jest to tania atrakcja. Ale jak już szalejecie na wakacjach i chcecie niezapomniane wrażenia, to wydaje mi się, że fajnie sobie coś takiego zrobić, bo no, to zostanie z wami i będziecie mieli wspomnienia, jakieś fajne też filmy czy zdjęcia i dużo lepsze to będzie niż takie chodzenie gdzieś tam po tych zatłoczonych miejscach turystycznych.
Tak, ja się zgadzam z Andrzejem, słuchajcie, nasz lot trwał pół godziny. Wiadomo, że lotnisko nie jest przy samym kanionie, tylko jest trochę w lesie, więc... A kosztowało to 290 dolarów za łebka. Jeżeli chodzi o ten czas, no to wiadomo, no my się też kierowaliśmy ceną, no nie będę was oszukiwać, no to nie są tanie atrakcje. Ale gdybym miała za dużo mamony w portfelu, w sensie <laughs> dużo więcej niż wydawałoby mi się, że mogłabym wydać, nie wiem, wygrałabym w totka czy coś, to zdecydowałabym się, bo widziałam, że były też takie opcje, wiecie, dwugodzinnych lotów, gdzie się wtedy leciało nad kanionem jakby całym, w całości i się leciało też nad to jezioro, które widzieliśmy wczoraj w Page. Także możliwości jest bardzo dużo, w zależności od tego, na jaki budżet możecie sobie pozwolić, ale uważam, że nawet takie te podstawowa opcja tego helikoptera, tak jak w naszym przypadku, to ekstra sprawa. Jednak z góry, a w zasadzie jakby ten helikopter trochę wlatuje w ten kanion, jakby jesteście niżej niż kończą się te <laughs> skały, no to to robi wrażenie. No to jakby ten ogrom tej przestrzeni was tak ogarnia i to jest coś takiego wow, naprawdę wow. Sam lot helikopterem ekstra, jakby to był nasz pierwszy raz, tak Andrzejku, twój też?
No.
Tak, to był nasz pierwszy raz w helikopterze. Fajne uczucie, trochę trzęsia, w ogóle bardzo fajny pan nam się trafił. Właśnie jakby wiecie, jak miały być takie ala turbulencje, miało coś bardziej nam dmuchnąć czy coś, to ostrzegał i mówił, że no teraz poczujecie coś bardziej, ale nie stresujcie się, bo to jest normalne, jakby helikopter ma z tym luz, to nie jest nic groźnego, jakby taki, wiecie, jakby zapobiegał ewentualnej panice, gdyby się miała takowa pojawić. W ogóle fajnie nam się trafiło, bo w helikopterze było 6 miejsc, czy 7? Chyba 7 miejsc, ósme, wiadomo, pilot, <laughs> żeby siedzieć i podziwiać, a nas była czwórka i tak jakby się złożyło, że każdy siedział przy okienku, więc spoko. No i właśnie, słuchajcie, z tym siedzeniem uważam, że to jest ciekawe, jeżeli ktoś z was nie leciał. My nie lecieliśmy nigdy, więc nie wiedzieliśmy o tym, że jak się przychodzi tutaj, żeby zrobić check-in przed lotem, to was ważą. <laughs> Nie pytają, ile ważycie, nie można poszukiwać. <laughs> Trzeba stanąć na wagę. I na podstawie tego, ile ważycie, wyznaczane są wasze miejsca. Nie możecie w helikopterze usiąść, gdzie się wam podoba, tylko musicie usiąść na wyznaczonym przez obsługę miejscu, no bo to jest istotne z punktu, wiecie, wyważenia ciężkości no, wszystkiego. <laughs> Całej załogi, wiecie, razem właśnie z helikopterem, żeby to miało ręce i nogi, żeby się nie przechylało czy coś tam. <laughs> Także tak, no, to ciekawe było bardzo, nie wiedziałam, że tak jest. I w ogóle w pierwszym losowaniu miałabym gorsze miejsce, ale jacyś ludzie tam poprosili, że chcieliby być razem w jednej maszynie i dzięki temu, że się przesiedli, w naszym helikopterze zrobiło się luźniej, byliśmy tylko my i jeden pan z dzieckiem, więc no właśnie, widoki były pierwsza klasa, super, bardzo Wam polecam. Czy nad Grand Canyonem, czy ogólnie gdziekolwiek, ale nad Grand Canyonem szczególnie, jeżeli będziecie gdzieś tutaj, no bo wiadomo, to jest wtedy i przyjemność z lotu, i trochę inna perspektywa, bo nie będę Was oszukiwać, samo to jeżdżenie po tym parku, moim zdaniem to jest takie trochę właśnie przereklamowane, te punkty takie typowo turystyczne, gdzie jest bardzo dużo ludzi, to jest jakby tak logistycznie słabo zaopiekowane, jest tu ciężko. Lepiej, jeżeli już, to wybrać się na te spoty właśnie samochodowe, które są rzadziej wybierane. Macie spokój i wtedy możecie trochę w innej atmosferze podziwiać te widoki. Ale co do zasady z dzisiejszego dnia, no to wiadomo, jakby helikopter nie ma równych, nie ma sobie równych, nie ma równych. Wiecie, o co chodzi. No najlepsza atrakcja to była dnia dzisiejszego. A teraz już jesteśmy w samochodzie, jedziemy do Flagstaff, jutro z Flagstaff ruszymy do...
Do Kingman jedziemy.
Przepraszam, przepraszam, tak, Flagstaff przejeżdżaliśmy. Jedziemy do Kingman. No, tam właśnie jedziemy. I stamtąd jutro ruszamy do Las Vegas. Nie wiem, czy coś ciekawego się dzisiaj wydarzy, to się jeszcze okaże, w razie czego do zobaczenia później. Meldujemy się z pokoju. Tak na koniec. Już Wam pokazuję, jak ten pokój wygląda. Bardzo mi odpowiada, że nie ma tu żadnych stoliczków i takich rzeczy, bo po co to? <laughs> A dzięki temu będzie można swobodnie pootwierać nasze tobołki, to nasze zakupy. Pokój jest, powiedziałabym, taki naprawdę duży. Stanę sobie w rogu teraz. Całkiem spory. Łóżko jest gigantyczne. Jest dużo lampek, więc mimo że nie ma oświetlenia sufitowego, to nawet jakoś to działa. Jest pióreczko. O, na walizeczkę. Klasycznie umywaleczka z lustrem. Nie ma żelazka i deski, ale to nie szkodzi. Są ręczniczki. Jest wanna. O, nawet jest mydełko z Taft. Spoko.
No. Nie będziemy go, myślę, otwierać, bo szkoda. O, tutaj też są mini kosmetyczki Dove. No, to otworzymy tylko jedno, ewentualnie. No bo wiadomo, rączki trzeba myć, ale do kąpieli chyba wyciągnę po prostu nasz płyn, żeby nie marnować tego hotelowego, no bo wiecie, no ja to użyję raz i co? I oni to pewnie zabierają gdzieś tam, no już jakby kolejny gość tego nie dostanie. Andrzeju, zmęczon? Spoko. Pokażę wam jeszcze, ale nagram już to wszystko, postaram się jutro rano wcześniej może wstać i się przebiec, bo uważam, że hotel, w którym jesteśmy, to takie trochę dzieło sztuki. Mamy pokój na patio, więc sympatycznie. Jest basenik, ale o co chodzi z tym dziełem sztuki, to już wam pokazuję. Zobaczcie. Tutaj wszędzie, absolutnie wszędzie są takie odjechane graffiti. No to jest po prostu taki czad. No ale jest ciemno. Na dole się świeci całe to oświetlenie, więc jest trochę jaśniej. Ale no musicie mi uwierzyć, że cały ten hotel wygląda po prostu przekomicznie. Właśnie jest znany <laughs> z tego swojego nietypowego klimatu. Takiego trochę bajkowego, kreskówkowego, nie wiadomo jak to nazwać. Czad, naprawdę bardzo mi się podoba. Coś totalnie innego, takiego właśnie odjechanego, tak to właśnie po amerykańsku. Więc <laughs> jutro rano trochę pozwiedzamy, zobaczymy, jak wyglądają te obrazki i postaram się oblecieć z wami cały hotel, motel. To jest motel czy hotel? Hotel chyba. Nie jest duży, więc damy radę. A teraz się już z wami żegnam. Pamiętajcie, żeby zostawić nam łapkę w górę. Dajcie znać w komentarzu, co się wam najbardziej podobało. Pamiętajcie też, żeby zasubskrybować kanał. Kliknijcie dzwoneczek, wtedy nie ominą was żadne filmy. A gdyby coś wam przypadkiem umknęło, <laughs> to ostatnio na kanale pojawiły się takie dwa filmy. Bardzo wam dziękuję i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa, pa!